Addio pomidory, addio ulubione, słoneczka zachodzące za mój zimowy stół. Nadchodzą znów wieczory sałatki niejedzonej, tęsknoty dojmującej i łzy przepchniętej w pół. To cóż, że jeść ja będę zupy i tomaty, gdy pomnę wciąż wasz świeży miąższ, w te witaminy przebogaty. Addio pomidory. Teraz ta piosenka nie mogłaby powstać. Addio pomidory nie mogłaby powstać z prostego powodu, że teraz pomidory są dostępne przez cały rok. A kiedyś żyliśmy w zgodzie z cyklem wegetacyjnym natury. Pomidory były od maja do października, truskawki w czerwcu, młode ziemniaki od września, szczypiorek na wiosnę, jabłuszka i gruszki jesienią. Wiecie, niedawno poznałem producenta pomidorów. 4 hektary pod szkłem, nowoczesne szklarnie sterowane komputerami. <clears throat> Kiedyś uczył się od Holendrów, teraz Holendrzy uczą się od niego hodować ekologiczne pomidory. Wyobraźcie sobie, że do każdego korzenia krzaka pomidorów doprowadzane są rurkami naturalne nawozy i bakterie utrzymujące w zdrowiu krzaki. Bakterie dawkowane przez algorytmy zapisane w komputerach centrum sterowania. Owoce pomidora, czyli pomidory, są zrywane przez roboty, zanim pomidory dojrzeją. Proces dojrzewania przechodzą w transporcie, aby trafić do odbiorców już w swej najlepszej formie. Przez cały rok. Nie w maju, w czerwcu czy w lipcu, tylko przez cały rok. Nie ma już oczekiwania na pierwsze majowe pachnące pomidory. Nie ma tego wyczekiwania na pomidorową sałatkę z cebulką czy kromkę chleba z masłem i plastrem pomidora z solą. Choć przyznam wam się, że nauczyłem się jeść pomidory bez soli. Tuż po liceum pracowałem w przetwórni pomidorów w Czechach na tak zwanym OHP-ie, Ochotniczy Hufiec Pracy. Sprawdźcie sobie, co to jest. Przerzuciłem kilka ton pomidorów ze skrzynek bedinek na taśmociąg, którym jechały do mycia i selekcji. I za te przerzucone tony pomidorów kupiłem przepiękny, twardy futerał na gitarę, nie do kupienia w Polsce. Sorry za prywatę, już wracam do tematu. Aha, a futerał taki, jaki miał Antonio Banderas w Desperado, tylko bez zawartości.
Dzisiaj bohaterką odcinka jest piosenka autorstwa Jerzego Wasowskiego i Jeremiego Przybory, twórców kabaretu Starszych Panów, którym na pewno jeszcze nie jeden odcinek kultowych przebojów kabaretowych poświęcę, a wykonywana przez Wiesława Michnikowskiego. Wiesław Michnikowski urodził się 3 czerwca 1922 roku, żył 95 lat. To on śpiewał Wesołe jest życie staruszka w 1959 roku. Wtedy miał 37 lat. Potem w każdym z odcinków kabaretu Starszych Panów młodniał. A propos wieku, w 2011 ukazał się w Wyborczej wywiad z Wiesławem Michnikowskim, który na pytanie, czy pamięta, jak był młody, odpowiedział: Prawdę mówiąc, to już tego nie pamiętam, było to tak bardzo dawno temu, ale jeśli byłem, to nie była to piękna młodość. Wojna, okupacja, powstanie. Więc jak się tak zastanowić, to wychodzi na to, że młody nie byłem, nawet kiedy byłem. Wiesław Michnikowski śpiewał Jeżeli kochać, to nie indywidualnie. Znacie to na pewno. To on też śpiewał Bez ciebie jestem tak smutny jak kondukt w deszczu pod wiatr. Bez ciebie jestem wyzuty z ochoty całej na świat. Od 2010 roku, kiedy ukazały się drukiem listy Agnieszki Osieckiej i Jeremiego Przybory Listy na wyczerpanym papierze, a w nich ich korespondencja z lat 64-66, wiemy, że Jeremi Przybora te słowa „Bez ciebie jestem tak smutny” adresował do Agnieszki Osieckiej. A czy słowa Addio pomidory też adresował do Agnieszki Osieckiej? Tego niestety nie wiem, żadnych informacji na ten temat nie znalazłem. Wróćmy do Wiesława Michnikowskiego. To, że był znakomitym wykonawcą piosenek kabaretu Starszych Panów, prawdopodobnie wiedzą wszyscy. To, że występował w kabarecie Dudek, prawdopodobnie wiedzą wszyscy. Skecze Sęk i Ucz się Jasiu weszły do klasyki polskiego kabaretu. To, że był znakomitym aktorem, wiedzą wszyscy. Pamiętamy rolę jej ekscelencji z Seksmisji Juliusza Machulskiego. To, że znakomicie podkładał głos w filmach animowanych, pewnie już mniej osób wie, a użyczył swój głos na przykład papie Smerfowi w Smerfach. A to, że był znakomitym mechanikiem samochodowym, mało kto wie. Wiesław Michnikowski w czasie II wojny światowej w okupowanej Warszawie skończył technikum samochodowe. Otrzymał dyplom Techniker für Kraftwagenbau zu Führen, czyli technik <laughs> samochodowy. W czasie wojny zrobił również kurs prawa jazdy. Tak wspomina sytuację, gdy uratował życie pewnemu Niemcowi.
Na całe życie utkwiła mi w pamięci próbna jazda z instruktorem, który oczywiście był w stanie wskazującym na spożycie. Jesienna plucha, tuż przed godziną policyjną, rok 1943. Na przystanku przy Chałubińskiego zatrzymał się tramwaj. Z przedniego pomostu Nur für Deutsche wysiadł żołnierz Wehrmachtu. Instruktor go zobaczył, złapał kierownicę i nacisnął gaz do dechy. Przejedź tego syna! Przejedź go! Doszło do tego, że z pijanym instruktorem musiałem walczyć o życie tego Niemca. Pierwszy w życiu samochód Wiesław Michnikowski nabył na spółkę ze szwagrem, który otrzymał przydział na Wartburga jako pracownik Ministerstwa Kolei. On korzystał z niego w dni nieparzyste, ja w parzyste, tak mówił. O talonach i cenach samochodów w latach 60. wspominałem w pierwszym odcinku kultowych przebojów kabaretowych, w odcinku poświęconym Jackowi Woźniakowi i jego Ragazzo da Napoli. Polecam, obejrzyjcie, dowiecie się, jakie mniej więcej ceny były. Oprócz samochodów Michnikowskiego fascynowało filmowanie. Już jako nastolatek z maszyny do szycia i części kupionych na Kercelaku skonstruował projektor filmowy. Gdy włączał projektor, drżały szyby w całej kamienicy. Pora przejść do piosenki Addio pomidory. Oto, co mówił o niej sam Michnikowski. Na początku nie bardzo podobał mi się ten utwór. Zastanawiałem się, co z nim zrobić. W końcu pomyślałem, że powinien go wykonywać jakiś pokręcony człowieczek. Tak też zacząłem to interpretować. Kolegom spodobała się ta postać. I tak zostało.
Minął sierpień, minął wrzesień, znów październik i ta jesień rozpostarła melancholii mglisty woal.
Jak już wspominałem, w normalnych warunkach, w naszym klimacie, bez pomocy szklarni, pomidory owocują od maja do października.
Nie żałuję letnich dzionków, róż, poziomek i skowronków, lecz jednego, jedynego jest mi żal. Addio pomidory, addio ulubione, słoneczka zachodzące za mój zimowy stół. Nadchodzą znów wieczory, sałatki niejedzonej, tęsknoty dojmującej i łzy przełkniętej w pół. To cóż, że jeść ja będę Zupy i tomaty, gdy pomnę wciąż wasz świeży miąższ, te witaminy przebogaty.
Pomidory są bogatym źródłem witamin C z grupy B, A, PP i pierwiastków. Potas, fosfor, magnez, wapń, żelazo.
Addio pomidory, addio utracone przez długie złe miesiące. Wasz zapach będę czuł. Owszem, była i dziewczyna, i miłości pajęczyna, co oplotła drżący dwukwiat naszych ciał.
Pajęczyna miłości, co oplotła drżący dwukwiat naszych ciał. Drżący dwukwiat naszych ciał. Mocne, bardzo mocne.
Porwał dziewczę zdrady poryw i zabrała pomidory, te ostatnie, com schowane przed nią miał.
Nie sądźmy dziewczyny zbyt pochopnie, jak widać zaufanie w związku było ograniczone, skoro bohater ukrywał przed ukochaną swój skarb i dzielić się nim z nią nie chciał.
Addio pomidory, addio ulubione, słoneczka zachodzące za mój zimowy stół. Nadchodzą znów wieczory, sałatki niejedzonej, tęsknoty dojmującej i łzy przełkniętej w pół. To cóż, że jeść ja będę zupy i tomaty,
No, chodzi tu po prostu o zupy z koncentratu pomidorowego i pomidory z puszki. Kto nie lubi koncentratu pomidorowego? Ja uwielbiam. Chleb, masło, koncentrat. Czego więcej trzeba?
gdy pomnę wciąż wasz świeży miąższ, te witaminy przebogaty. Addio pomidory, addio utracone przez długie złe miesiące. Wasz zapach będę czuł.
Wiesław Michnikowski, zanim trafił do kabaretu Starszych Panów i Dudka, występował w kabarecie Wagabunda. Co ciekawe, kabaret Wagabunda oprócz występów w Polsce często wyjeżdżał z koncertami za granicę, do Czechosłowacji, do Stanów Zjednoczonych, Kanady, Izraela. Przypominam, że to była końcówka lat 50. W owych czasach takie wyjazdy to był ewenement. Byliśmy pierwszym powojennym zespołem, który tak często wyjeżdżał na zachód poza tak zwaną żelazną kurtynę. W rozmowie z synem w książce Tani Drań Michnikowski ze szczegółami opowiadał o tych niezwykłych podróżach. Jak to możliwe, że w czasach komuny kabaret Wagabunda mógł występować za żelazną kurtyną? Po pierwsze, był to już tak zwany czas odwilży, a po drugie zarabiał tak potrzebne państwu dewizy. W jednej z relacji zamieszczonych w Życiu Warszawy można było przeczytać takie słowa. Zespół oprócz honorariów zarobił na czysto około $1000, które oczywiście wpłacone zostaną na rzecz państwa. Wiesław Michnikowski zawód aktora uprawiał do 2008 roku, a zmarł w 2017. To jest facet, który wszystko umie, bo ma w sobie syntezę prawdy. Bez względu na to, czy jest to Szekspir, czy Dudek, ta prawda z niego emanuje. Poza tym to wspaniały kolega, a do tego autentyczny, przedwojenny warszawski inteligent. Tak opisywał Michnikowskiego przyjaciel, a zarazem szef kabaretu Dudek Edward Dziewoński. To chyba tyle. Na pożegnanie kilka innych wykonań Addio Pomidory. Zobaczcie, Janusz Radek.
Minął sierpień, minął wrzesień, znów październik i ta jesień rozpostarła melancholii mglisty woal.
Oczywiście całość filmiku znajdziecie pod filmem, a teraz jeszcze proszę fragment Andrzej Rosiewicz i Maryla Rodowicz. Zaskakujący duet, nieprawdaż?
Porwał dziewczę z rady pory i zabrała pomidory. Te ostatnie są schowane przed nią.
Na festiwalu piosenki w Opolu Andrzej Rosiewicz zetknął się bezpośrednio z Marylą Rodowicz w nowej aranżacji Adios Pomidory z kabaretu Starszych Panów.
Ech, ty!
Addio pomidory, addio ulubione, Słoneczka zachodzące za mój zimowy stół. Nadchodzą znów wieczory sałatki niejedzonej, tęsknoty dojmującej i łzy przełkniętej w pół. To cóż, że jeść ja będę zupy i tomaty, gdy pomnę wciąż wasz świeży miąższ, witaminy przebogaty. Addio pomidory, addio utracone przez długie złe miesiące, wasz zapach będę czuła.
I może jeszcze ktoś z młodszego pokolenia. Domowe melodie.
Minął sierpień, minął wrzesień, znów październik i ta jesień rozpostarła melancholii mglisty woal. Nie żałuję letnich dzionków, róż, poziomek i skowronków. Lecz jednego, jednego jest mi żal.
Oczywiście linki do całych filmików znajdziecie pod tym filmem. Oczywiście proszę o subskrypcję, o zostawianie komentarzy, o lajkowanie i co tam jeszcze Wam przyjdzie do głowy. Ważne, żeby coś się na tej stronie działo. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam za tydzień. Chyba że ktoś będzie oglądał za chwilę. Cześć.